Hej, witam was bardzo serdecznie, jestem Bejzon Smaxior.
Cześć, witajcie.
Jesteśmy w kolejnym odcinku z Battlefield 4 Multiplayer. Mapa Zapora na Mekongu. Jest to zupełnie inny serwer, normal. Więc no cóż. Jedziemy sobie tak fortech lulz.
TDM, tak jest. Troszeczkę tak, no już chwilę bez nas grają, jak widzicie. Parę ticketów już jest nabitych. Nie wiem, to chyba na 100 albo, no na 100 jest.
A to tylko... Więc dwa króciutkie meczyki uciukamy dla was, jak będą dobre.
Jak zawsze, jak oglądałem u Marcina tutaj, to takie epickie wyniki kręcił.
No.
To jest epicka mapa na TDM, naprawdę. Tu coś słyszę. O, przede mną jest koleś.
Nie ma za dużo osób póki co, ale no. Serwer 24 ten, sloty.
Tak, tak. I powiem wam, że naprawdę serwery na mniej osób, bo jak graliśmy sobie tak poza nagraniem, znaczy no, w sumie nagrywaliśmy, ale nie pykło. To naprawdę, jak jest seria 32, to jest makabra.
Na Team Deathmatchu tak, dokładnie, to już
Za dużo ludzi, za małe mapy.
nie da się żyć.
Kurde! Chciałem mu kosę włożyć i mnie usłyszał. I w sumie po co ja sprintuję, jak jestem 2 metry za typem?
Moździerz.
Znowu moździerzyści.
Moździerz na dachu jest. Na dachu jest typ. Zaraz go zdejmę. W ogóle teraz odblokowałem pakiet bojowy Scar-H. Więc kolejne dodatki do Skara. Chciałbym wymaksować tego Skara i przejść w końcu, spróbować inną bronią, bo ja zanim zmienię broń, to chcę zawsze ją wymaksować.
A ja moździerzystę znowu.
Ten moździerz jest tam u góry na tym mniejszym budynku.
<clears throat>
Idę tam po niego.
To leć, leć, bo...
Gdzie tu drabina jest? Jeszcze tak się zapytam siebie samego. Tu jest w ogóle drabina na ten budynek? Jak on tu wszedł? No musi być, jak on tam wszedł, no to... O, jest drabina, dobra, idę po tego kolegę.
Nie wiem, czy z tym laserem biegać, bo w sumie na krótki już mi się czasami... Kurde, no! <laughs> No to mnie pocisnął.
O, fuck!
Dzisiaj tematyczny nie będzie, bo chcemy się skupić na grze. Zobaczymy, czy nam wyjdzie.
No.
W sumie serwer nie taki hardkorowy.
Ej, ten koleś się tak przykampił, że tam nie wejdę, wiesz?
Ja jeszcze go pewnie chronią, kurde.
Nie, on po prostu tam Claymora odstawia i to jest, wiesz, wsparcie. Daję se, znaczy nie, musi mieć tylko jednego Claymora, bo nie da się więcej przecież. Chyba że ja o czymś jeszcze nie wiem w tej grze.
O kurwa, wchodzi na dach.
Nie, ja muszę go zdjąć, nie ma opcji. Jakie mam statystyki? 1 na 2, fajnie.
Ała!
Jak przykampił perfidnie, jak ja nienawidzę takich ludzi, naprawdę ludzie. Czaisz, siedzi z M60 wycelowane w drabinę.
No to już jest świństwo. Tak, bo TW ja jestem technikiem.
Ja medykiem jak zawsze. I Skarem. Przez długi czas, dopóki nie wymaksuję tej broni, będziecie widzieć u mnie cały czas to samo.
Ja po prostu medyk to moja ulubiona klasa. No dla szturmowiec po prostu. W każdej grze. No dobra, prawie.
Była apteka i dzięki niej można lepsze wyniczki sobie pocisnąć.
No. A szczególnie bronie mi się podobają medyka. W tej części. Jest mój kochany Scar.
Kurwa.
Jest kochany Scar, który był jak u technika wcześniej to była broń, więc...
Czemu ja RPG-iem nie strzelam? Już bym typa miał.
Może to nie jest, to jest trup, masakra. Aha, my na normalu gramy dlatego, bo ja tak walę, bo hitmarkerów.
A no tak, dobra, wszystko jasne. Zapomniałem także. Mówię, cholera, no dwa pociski w heada i mówię, na pewno zejdzie, nie? A tu taki wał. Dobra, wiem gdzie się respią, to już jest plus. Wiem gdzie biegają.
A on żyje, dobra, masakra. Nie byłem pewien.
Zacząłeś wchodzić po drabinie. To był twój największy błąd dzisiaj. Wbijam im na budynek do góry.
Uważaj, bo tam, właśnie tam, gdzie chyba ty wchodzisz, to jest ten.
Wiem, wiem.
Ale nie jestem... Boże. Gdzie ty się tam strzelasz, panie?
Gość. Morduje w końcu. Idę drugim.
Wow.
Drugim wejściem, on mnie tu zaraz od tylca wezmą.
Boże, nie widzę nigdzie luda, nie? Ile tu jest ludzi? No, 7 na 7 to 14 osób. Panie? Pusto, pusto, pustoszki.
Snajperów dużo jest. Patrzę na mapę, gdzie się respią.
No, daleko są w pizdu wszyscy.
Lewy górny. Ja tu urzęduję w budynku pieprzę. Mam wychodzić i ginąć? To niech oni teraz przyjdą.
Nad nami jest moździerz, o ile ktoś go nie zdjął. Chyba że dalej się kampią na tą drabinę i nie daje znak życia ten facet.
Nie wiem.
Znając życie pewnie tak jest, bo... No... O graczach się nie wypowiadam, bo gracze są różni.
No jest ten moździerz cały czas, bo strzela.
Dobra, trafiłem. Boże, ja nie potrafię tym karabinem na daleki zasięg walić. Dobra, wali na dachu. Kurde, jak mi się... Dobra, nieważne. Never mind. Trzeba tego typa tam zdjąć. Jak on będzie strzelał, to wtedy po drabinie trzeba byłoby szybko się wydrapać. O, wszedłeś tu na drabinę, to był twój błąd. Teraz przynajmniej w tym Battlefieldzie szybciej po drabinie wchodzi, nie?
No, <laughs> to był już minus w niektórych sytuacjach w trójce.
Dobra, on patrzy się na drabinę, nie ma co wchodzić, Maxior, nawet na tą drabinę tam do niego.
<sighs>
Naprawdę istnieją lepsze sposoby niż wykręcenie sobie statów, niż kampienie w jednym miejscu i patrzenie w jedno miejsce. Boże, ptaki mnie przestraszyły.
Cholera. Jestem w budynku. Na piętrze i nic nie widzę.
Normalu, dlaczego mi to robisz?
O fuck. Jezusie, Chrystusie.
Dobra, wiem, gdzie się respią, idę tam.
Fuck.
Czas zmienić strategię.
5 na 3.
A teraz pójdę dołem. <laughs> Wow. Granatnik tu jest. Cholera, nie mam ammo. Dobra, biorę granatnik. Granatnikiem będę teraz strzelał. Kurwa mać. Co to jest?
O, ktoś tam się kręci.
<laughs> Zabiłem kogoś z granatnik. Takiego M32GPL. What the fuck w ogóle.
Dobrze, słyszę alarmy w samochodzie.
Mhm.
Tak, ktoś się kręcił.
Jesteś pode mną.
Biegnę parkingiem. Schowam się w kontenerze, nikt mnie nigdy nie znajdzie.
Meheme, nie mogę go wypatrzeć nawet.
Teraz liczmy nadzieję, że nikt nie otworzy tego kontenera z tyłu i mnie nie sprzątnie.
No, oni są tam, dokładnie.
Gdzie oni są?
Lewy górny.
A, czekaj, a czy zależy jak jeszcze patrzę, nie? W tym wyższym czy tym niższym?
Lewy górny jak na północ biegniesz.
Dobra.
Cholera, żeby nie mieć amunicji. Taka bieda w ammo.
Kurde, wiesz jaka bieda wam jest w skarży. No, ty też masz chyba, nie wiem czym ty grasz.
<laughs> Dobra, granatnik już. O, koleś się tu bił, jak? Jak dostał heada na papę.
W ogóle nowe kamuflaże odblokowałem, muszę sprawdzić co tam mam.
O cholera, panie. Suwa.
Coś w różnych odblokowałem. Crimson, Crimson to taki... O, strasznie jak ten... O, jaki fajny. O, biorę, biorę, biorę go.
Free to biorę.
Panie... No, free to... A tych kamuflaży naprawdę spora ilość jest.
Ło, dwóch typów tu mam.
Na minusie to ja nie jestem, ale to się bardzo powoli rozkręca, widzę.
Psss, jak między schodami pocisk od granatnika poleciał, nie? Jaki niefart typa, nie? Mówisz, że na dachu się kampi cały czas tam?
No, siedzi, patrzy się w tą drabinę co chwilę i...
Czemu ja nie wziąłem broni przeciwnika? Kurde, Maxior, ty debilu. 4 pociski mi zostały.
Oh godness. Dalej...
Znowu typa zabiłem, nie?
On dalej siedzi na tym dachu. Trzeba byłoby wejść na wyższy dach, ale niestety to jest aktualnie najwyższy budynek, więc Lipton.
Ajajajajaj.
Wow!
Nie idzie mi w tym meczu dalej. Na hardkorze mi najlepiej idzie, ale na hardkorze trudno serwery znaleźć 16 osób.
Gościu miał za broń. Kurwa, snajpa. A mogę spróbować w sumie.
Kurde, czatu nie ukryłem i cały czas mnie ten denerwuje. W którym się chował czat? H. Ukryj. Bo nie mogę na szturmowca kliknąć.
A.
Dobra, odrodzenie, bo... Idzie kiepsko, kiepsko mi idzie, nie potrafi nic ugrać porządnego. Skar ma za mało w magazynku, żeby nim na normalu grać, mi się wydaje.
To jest normal, to muszę heada szczylić, żeby typkowi wyrypać tego. Oj, i mam claymory na zwiadowcy. Wow. No to...
I Z4 powinieneś jeszcze mieć. Może ten głupi robal tu cały czas lata.
Granat mam.
Idź z monitora, bo nic przy siebie nie widzę.
Na, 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 na.
Wow, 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 wow.
A mi idzie, bo... O, ktoś mi go ściągnął.
Kurw! Nie idzie mi jak chuj, nie lubię tej mapy już.
Cholera.
Ja muszę na tym deathmatchach więcej grać, żeby je ogarniać, bo ja ale nie na normalu, bo na normalu nie wiem, z czego ja mam strzelać normalnie.
Weź sobie snajperkę, wiesz jak fajnie się teraz snajpie, ci powiem?
Na normalu?
Gościu. Jeden po drugim idzie.
Ale wiesz, taką snajperką to wiesz. Ile mam w ogóle karabinów? Ja pierdzielę.
Cholera.
Mecz się kończy.
No kończy się. O, drugi poziom wbiłem, nice.
Mówiłeś, że jaką broń Yoshi poleca?
No jest SAR 21, to jest trudna do osiągnięcia i to jest w dodatku.
Co ja tu mam?
Masz?
Ja mam wszystkie bronie prawie oprócz dwóch.
To jest najbardziej OP broń.
Mówisz.
Szybkostrzelność i nie ma rozrzutu.
Stabilność właśnie widzę, bardzo duża stabilność jest. Wypróbuję ją, ale to już...
I jeszcze strzelaj przerywanym. Weź sobie daj nie full auto, tylko przerywany gość. Co się stanie wtedy?
Boże, przeczytałem zamiast kamuflaż relish, relish to przeczytałem reflink jakimś cudem.
Armageddon. Głodnemu chleb na myśli.
Nieprawda.
Koniec meczu, ja sobie tutaj broń robię.
Wygraliśmy.
12 minut gramy. To jeszcze...
To możemy zakończyć, jakiś krótszy może być czasami, czy nie?
No dobra, nie pasuje, więc cóż. Jeszcze sprawdźmy, co tam na końcu wyszło.
No, zobaczymy. No, ładnie było.
No nie powiedział, ale... Trzeba szukać tych hardkorów, bo ja nienawidzę wpakować tak dużo kulek.
A ta mapa jest epicka, jeżeli chodzi o TDM, ale już wiem, że to będzie mapa jak niczym kanały w Battlefield 3.
No dobra, cóż. W tym krótszym gameplayu to na tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej.
Yo.